Siemka, w tym filmiku pokażę Wam, jak zarobić w sieci. Tym razem jest to stronka likemore.pl. Chodzi o lajkowanie stron na Facebooku. Jedynym warunkiem, jaki musimy spełnić, to jest właśnie posiadanie konta na fejsie. To tak, link do stronki podam w opisie. Jeśli będziecie chcieli, no to się z niego zarejestrujecie. Logujemy się na fejsie na jednej karcie, na drugiej karcie otwieramy naszą stronkę, klikamy zdobądź punkty. I tutaj mamy stronki do polubienia. Klikamy lubię to. No i otrzymujemy punkty. No aktualnie nie są dostępne żadne reklamy. Oczywiście codziennie jest więcej tych stron dostępnych, ale ja już dzisiaj trochę wyklikałem. Co jeszcze do zdobywania punktów jest nam potrzebne? Oczywiście polecenia. No, chodzi o to, że jeśli zarejestrujecie się z mojego linku i będziecie zdobywać punkty, ja za to otrzymam 25 punktów dla siebie. Tu również wygeneruje się oczywiście wasz link, który rozpowszechniacie wśród znajomych i tak dalej. Oni się rejestrują, wy zarabiacie. Co tam dalej o zarabianiu? Giełda. Jeśli macie fanpage na Facebooku i macie powyżej 1000 lajków, możecie ogłosić ofertę, żeby inni reklamowali się na waszej stronie. Oczywiście tam wyznaczacie cenę ileś punktów za reklamę. No. Teraz może na co można wymieniać punkty. Są to doładowania do telefonu tylko 5-10 zł i przelewy na konto. Nie wiem, czy na PayPal też to działa, ale na zwykłe konto na pewno. Co tam dalej? No chyba byłoby na tyle. Dzięki za obejrzenie filmiku. Trzymajcie się. Powodzenia.